Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Na początku chciałbym ogłosić taką małą informację, że jak zauważyliście, na pewno wydajność tych filmów na kanale się zmniejszy, no i się zmniejszyła, ponieważ tak jak każdy wie, rozpoczął się rok szkolny, no i niestety ja też muszę jeszcze chodzić do szkoły, a więc trzeba się tam jeszcze trochę pouczyć, no i wiadomo, wracam do domu ze szkoły o godzinie 16, odrobić lekcję, pouczyć się, no to zostaje po prostu niewiele czasu na nagranie tego filmu, czy nawet po prostu na zmontowanie go i wrzucenie na YouTube'a. A więc od czasu do czasu myślę, że jakiś tam jeden filmik w tygodniu powinien się pojawić na tym kanale. No a dzisiaj przechodząc, taki filmik sobie nagramy właśnie z przygotowań samic do wykotów. Zostały im jeszcze niecałe 2 tygodnie, ale jak zauważyliście, ja już też zauważyłem, no że samiczki coś tam zaczęły robić, w tych rogach zaczęły coś robić, więc pewnie ta samica jest zakocona, no bo jak sprawdzałem do samca, no to po prostu nie chciała. No i jak codziennie rano przychodzę, to zawsze coś tam w tym rogu jest. Przechodząc do tej samicy, no to ta samica niestety powtórzyła nam 8 września, jeżeli się nie mylę. 8 września. No niestety dopuściłem ją jeszcze 4 razy, no bo niestety, tak jak mówiłem, powtórzyła, więc jesteśmy o tydzień w plecy z nią. Na razie nic jeszcze nie robi, żadnych gniazd, no i tak dalej. Też jest zakocona, bo jak sprawdzałem ją do samca, no to piszczała, więc nie chciałem jej bardziej stresować. Więc tak jak widać, ta samica na razie jeszcze nic nie robi. Minął dopiero chyba nawet niecały tydzień. No i tutaj jest mała zmianka. No, zobaczcie, w karmidle jest pełno słomy. Tutaj jest mała zmiana, no bo ta samica została zakocona również z tą. One obydwie powtórzyły, jak je dopuszczałem na sprawdzenie samca. No to niestety obydwie chciały. Więc tak jak widzicie, jeszcze te samiczki nic dobrze nie robią. A tą samicę przesadziłem tutaj z tego powodu, że no jak była po prostu koło samca ciągle, no to mi się tak wydawało, że miała jego zapach, no i stale co ją dopuściłem, no to chciała. A jak ją przesadziłem właśnie tutaj do góry, no to już przestała chcieć do tego samca, więc myślę, że w końcu się zakoci. No więc tak jak widzieliście, na razie nic tam jeszcze dobrze nie robiła. Tutaj trochę słomki nawaliła. No ale mam nadzieję, że już teraz się w końcu i nam zakoci. No dobra, przejdziemy sobie też do tej samiczki.
No i ta samiczka też coś tam nam powoli zaczyna w tych rogach kopać. Ona prawdopodobnie na 90% również jest zakocona, również była sprawdzana z tymi wszystkimi. To jako jedyne te dwie tylko nie chciały do samca, więc jakiś plusik też jest. No mam nadzieję, że ta samica się wreszcie zakociła. Teraz jak pewnie mogliście zobaczyć, to straszną ma wylinkę, lecz pomalutku już jej to przechodzi. No dobra, no to co? Myślę, że na tym odcinek będzie to wszystko, co chciałem wam pokazać. Pokazałem wam praktycznie większość samic, które się przygotowywały. Mam nadzieję, że no wykocą nam się te samiczki. Chociaż no przy niektórych nie jestem pewien na 100%. Tak jak na przykład przy tej samicy, przy pierwiastce. No ale mam nadzieję, że wykoci nam się, bo jestem strasznie ciekaw, jak to tam u niej będą wyglądały te młode. No dobra, no to co, tak jak mówiłem, postaram się w tygodniu jakiś jeden filmiczek wrzucić, żeby coś się na tym kanale działo. No i oczywiście ja was bardzo zachęcam do subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco oczywiście. No i co? Siemka.